Like a Hellcat.
Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jedziemy z grą Sandwich. Jest to bardzo nawet spoko gra, powiem wam. Ja już mam tu naprawdę ciężko. Tak, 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 dobra. Zrobiłem. Juhu. 71 level zaliczony. Dobra, my lecimy sobie dalej. Wbijamy dzisiaj 80 level. U, jakaś fajna gra. Ciekawe. Uuu. A, trzeba pewnie tak skręcać, żeby się z nikim nie zbić po prostu. Bo nie o to chodzi. <sighs> Najgorsze. No i muszę wyłączać grę, bo po prostu tych reklam się nie da ten wyłączyć. Gdzie ta gra jest? Dobra. No, powiem wam, że ta gra jest nawet, nawet spoko. Powiem wam, że naprawdę mi się w nią bardzo dobrze gra. A my teraz lecimy. Wpiszcie komentarze, czy wy w to gracie. Jak gracie, to napiszcie, jaki macie level. No ja mam tu na razie 71. Teraz będzie 72. To już trochę cięższy widać. To tu, to tu, to tu i to tu i to tu. I pyk, i cyk. No i dobra. Wbijamy na tym odcinku sobie 80 level. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Nie zapomnijcie stawiać łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem. Dobra, my tutaj pyk. O dobra, jest. I 73 level zaliczony. No i oczywiście musi być reklama, jak co innego. To jest nawet fajna gra też. No napiszcie, czy będę miał ją ściągnąć, czy nie. Czy będę miał ją nagrywać. Nawet spoko. <sighs> No niestety, ciągle muszę tą grę wyłączać i włączać. Więc no, wbijemy sobie jakiś tam filmik, nie będzie za długi, będzie trwał jakieś 6 minut. Więcej wam powiem nie, bo ta gra nie jest za ciekawa. Ja z niej nagram tylko jeden odcinek. Jak wam się będzie podobać, no to najwyżej. No będę nagrywał po prostu. No powiem wam, że Kurde, jest czasami naprawdę ciężko w niektórych levelach, ale tak moim zdaniem to jest bardzo łatwa gra. Bo taki level, a to jest easy poziom, więc dla mnie to nie jest jakaś ciężka gra. Po prostu dla mnie to jest takie łatwe. No i pyk, no i pyk. No i mamy nowe warzywko. Zobaczmy, co to będzie. Ale niestety musimy obejrzeć reklamę jak zawsze. Reklam jest tu po prostu pełno. Dobra, no. Weźcie mi tą reklamę stąd. Aha, okej. O, grzybek! To nowy nasz. Tutaj widzicie składnik. No teraz właśnie tutaj go widzicie, widzieliście. To jest nasz nowy składniczek do naszych kanapeczek. Dobra, my tutaj teraz zaczynamy. Pyk, oj, żebym nic tu nie pomylił, dobra. Jest. Za chwilę będzie 80 level i skończymy grać. Bo ten odcinek polegał na tym właśnie, że wbijamy sobie 80 level. Pyk. O Jezu, ale kanapa. Dobra, jeszcze dwa levele i kończymy odcineczek. Dobra, no kolejny, znów ta reklama. A jeszcze nawet te reklamy nam zabierają czas, że ten odcinek będzie trwał 6 minut. Bo jest dopiero 5 równych minut. Dobra, donut. A może. Tak. Juhu, zrobiłem. To było akurat easy. No, chcę z tego wyjść. O nie. Dobra, ten film chyba będzie trwał troszeczkę więcej. O paręnaście sekund chyba. Chyba. Nie, nie, dobra. Będzie spoko. Dobra. Ostatni level i kończymy. Nie, co zrobiliśmy źle. To musi być tak, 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 tak. Tak. Tak, tak. O nie, źle znów. Nie, ten film będzie trwał dłużej niż myślałem. O. No nie. No czemu nie?
Dobra, teraz będzie. I jest zjedzone. Dobra, więc dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. No i pamiętajcie, wpiszcie w komentarzu zawsze, jakie gry mam nagrywać, to będę ją nagrywał. Więc narazka.